Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto ogłoszenie, którego pewnie się nie spodziewaliście, bo ja też się tego nie spodziewałam, ale zostałam do tego, można powiedzieć, zainspirowana, tudzież zmuszona lekko przez okoliczności. Mianowicie, tak dobrze idą Wam zajęcia z telepatii, do tego stopnia bombardujecie mnie wszelkimi mentalnymi wiadomościami, że nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć w sposób, w który odpowiadam zazwyczaj. Czyli jeżeli chcecie, żebym przyszła do Was we śnie i odpowiedziała na pytanie, dalej może się to stać, ale jeżeli macie ochotę na rozmowę wyjętą z czasu i macie do mnie 20 pytań, to radzę jednak, no niestety, umówić się trzeciogęstościowo na konsultację i o tym jest właśnie ta wiadomość. Konsultacje ruszyły znowu, oczywiście w pewnym ograniczonym wymiarze czasu. I jak wspomniałam wcześniej, nagrywam płytę, jest więc to czas podzielony pomiędzy hip-hop i pomiędzy magię. Jest to również czas bardzo wysoki, bardzo inspirujący, ważny i jeżeli macie jakieś sprawy, które nie mogą poczekać, jeżeli wiecie, że to jest ten wasz czas, żeby godzinę swojego życia wymienić na godziny mojego życia, to możecie dowiedzieć się, jak to zrobić, pisząc oczywiście na adres akademiamagii555@gmail.com. Nie, zrobiliśmy to na Gmailu, tak wszystkim będzie łatwiej. Oczywiście tego maila odbierze od Was Ewelinka, umówi się na jakiś określony czas. To jest spotkanie, które nie jest darmowe. Czemu miałoby być? To godzina mojej pracy całą substancją, całą esencją i oczywiście dodzwonicie się dopiero wtedy, kiedy Wasza sprawa będzie korespondować z tym, co dzieje się na ołtarzu. Czyli jeżeli macie do odprowadzenia jakąś zmarłą osobę, to będzie to inny dzień niż wtedy, jeżeli na przykład sami chcecie połączyć się w rytuale uzdrowienia. Jak wiecie, cały czas robię coś w magii. Czasami integruję do tego na przykład świadków albo świat, tak jak na przykład w tej chwili Ciebie. Ta możliwość oczywiście nie zawiera się w jakichś ramach czasowych. To, że otwieram się na to, by wymienić się z Wami na czas, jest związane z moją rytualistyką, jak i z prywatnymi paktami planetarnymi. Jak wiecie, Merkury to planeta komunikacji, zakłada porozumienie z innymi, ten rodzaj oddziaływania, kontaktu i połączenia. Jako totalnie samotnicza dusza, no, potrzebuję się przyzwyczaić do tego, że nie jestem sama na swojej planecie i że faktycznie tych ludzi jest dużo i może być coraz więcej, czyli prywatnie potrzebuję sobie wyrobić tolerancję.
po bardzo długim czasie sublimacji i jednak odcinania się od tego. Jak możecie niebawem usłyszeć, mój kot również ma nieco problemów z wyrabianiem sobie tolerancji, bo mamy na pokładzie drugiego kota, Zulu. Come on. Miau. A właśnie. I księżniczka hiena średnio radzi sobie z nowo poznaną koleżanką. W każdym razie ten czas świata, czas wodnikowy, zakłada, że osiągamy sukces, że osiągamy właśnie całość, całe spektrum siebie, ale dopiero wtedy, kiedy pozwalamy, by świat nam pomógł. Dopiero wtedy, kiedy otwieramy się na to, że oprócz nas istnieją również na przykład inne osoby, dla których ten sam świat będzie się dział wedle naszego słowa. To nie tylko podkreśla bardzo odpowiedzialną funkcję, którą mamy jako czyniący, ale też daje nam takie pełne spojrzenie na po prostu nasze możliwości. Jeżeli masz pytania, które Twoim zdaniem w tej inkarnacji mogą znaleźć odpowiedź tylko w rozmowie ze mną, to oczywiście zapraszam. Pamiętajcie, że mieszkamy w innej strefie czasowej, więc te godziny mogą być dla Was, dla niektórych ekstremalne. Jeżeli bardzo Wam zależy, żeby to był weekend, bardzo Wam zależy, żeby to była na przykład jakaś godzina poranna, napiszcie to od razu w mailu. Może się to uda zrobić. Planujemy w tej chwili następne pół roku, włącznie z takimi aktywnościami jak studio, czy określone daty, których warto nie pominąć. I z tego też względu chciałabym, żeby moja praca została również w tym grafiku oczywiście uwzględniona. Naturalnie pierwszeństwo mają wszystkie osoby, zarówno mistrzowie, jak i uczniowie z Akademii Magii. Zdaję sobie sprawę, że to Wy macie tych pytań zapewne najwięcej, jak i również, że to Wy jesteście gotowi, by żyć odpowiedziami. Co jeszcze? Na pewno pytania, które są ogólne, które są dla świata, które mogą zostać przedstawione w formie odpowiedzi na YouTubie. Ja zanotuję sobie na boku z Waszych konsultacji i odpowiem publicznie. Jeżeli macie pytania, które powinny się znaleźć w takim Q&A bieżącym, takim, które chcielibyście ode mnie usłyszeć, to oczywiście możecie je wpisać pod tym wideo, bardzo chętnie odpowiem. Natomiast pytania prywatne, pytania związane tylko i wyłącznie właśnie z Waszym życiem, zadajcie już oczywiście prywatnie. Obowiązuje mnie taka sama tajemnica lekarska jak lekarza, z tą jedną różnicą, że ja się w to wczuwam I autentycznie uważam, że to, co dzieje się na konsultacjach między nami, jest naszą świętą wymianą informacji i nikomu nic do tego. Kolejna rzecz, Wy sobie to możecie nagrać, ja nie mam absolutnie z tym żadnego problemu. Możecie to nagrać na Skype'ie, możecie to nagrać na dyktafonie, możecie to nawet nagrać w studio, jeżeli macie taką fantazję. Ale w tym punkcie mam bardzo, bardzo istotną prośbę do wszystkich członków mojej rodziny i do wszystkich przyjaciół, którzy mogą normalnie do mnie przyjść, wejść przez te drzwi i takie spotkanie sobie zapewnić w inny sposób. Nie dzwońcie i nie umawiajcie się przez Ewelinkę, bo to jest zupełnie innego rodzaju kontakt, komunikacja i rytuał. I kiedy dzwonią ludzie, dodzwaniają się na główny ołtarz, na stół, na którym położyłam dosłownie losy świata. Jeżeli chcecie po prostu pogadać albo zrobić razem pierogi, to zadzwońcie do takiej, z całą pewnością macie numer, jeśli jesteście w tym gronie, i po prostu powiedzcie, kiedy będziecie, albo zróbcie mi niespodziankę wtedy, kiedy akurat dzień jest domowy, a nie kiedy dzień jest na przykład w studio, bądź spędzony na konsultacjach. I mówię to w wideo prywatnym, publicznym właściwie, bo macie do tego tendencję i mam nadzieję, że tym razem tego unikniemy. Rzecz kolejna, konsultacje mogą odbywać się po polsku lub po angielsku. Pamiętajcie, że żyję w Stanach już jakiś czas. Mój angielski to nie jest angielski brytyjski, tylko taki z Detroit. I jeżeli macie kogoś, kto potrzebuje porozmawiać z wiedźmą, z najwyższą kapłanką, ze mną de facto, ale nie zna polskiego, nie ma sprawy, możemy spróbować w tym języku. Natomiast oczywiście dajcie wcześniej znak, że ten akcent to może być taki akcent z teledysków rapowych, a niestety nie taki z książki o rozmówkach polsko-angielskich. I teraz kolejna rzecz. Te konsultacje są bezpośrednio odpowiedzią na jedną wiadomość mentalną wysłaną przez moją uczennicę Beatę. I oczywiście Ciebie zapraszam jako pierwszą, w pierwszej kolejności, za darmo, no pociągnęłaś za sznurek, wiedziałaś jak. Tak więc zawdzięczacie to wszystko, kochani, Beacie. I mam nadzieję również, że jesteście gotowi podejść do tej rozmowy jak do akcji, a nie jak do przygotowania się do akcji. Ze mną nie ma prób generalnych, nie ma ćwiczeń, nie ma jakiegoś brudnopisu albo pracy na niby.
To jest ten moment, kiedy się dodzwaniasz, to jest ten moment, kiedy załatwiamy wszystkie Twoje sprawy, te, które wymagają mnie. To jest ten moment, kiedy ustalamy rozwiązanie. Nie ma zadań domowych, nie ma co jeśli, nie ma co muszę zrobić, żeby to zadziałało. Ty już zrobiłeś, już zadziałałeś, już zadzwoniłeś, już zdecydowałeś się połączyć swój czas i swoją moc z osobą, która zajmuje się magią. Nie po to, żeby sprawdzić, czy to klepnie, ale po to, żeby to klepnęło, żeby zadziałało. I właśnie w tym celu uwalniam swój czas, żeby zadziałało. Ze swojej strony po prostu uwielbiam być tą, która sprawia, że wszystko działa. Oczywiście, kochani, Wasze pytania odnośnie moich prac plastycznych i tego, czy można to kupić, są również bardzo słodkie, więc odpowiadam publicznie. Każda z tych dekoracji powstała w jakimś szczególnym momencie, jako medytacja i jako jakiegoś rodzaju częstotliwość energii. To jest aktywna magia, to jest jak telefon do mnie, który zadziała nawet za 200 lat, więc oczywiście nie można tego kupić, ale ci z Was, którzy rozesłali odpowiednie wiadomości mentalne i w wyniku pierwszej opublikowanej serii szkoleń z telepatii, drugą publikujemy dzisiaj, pamiętajcie, na Akademii Magii, no, wysłali to prawidłowo, Wy otrzymacie fizycznie swój własny karton z takimi jeżykami, które nazywają się Polish Stars, bo cały ten czas, który potrzebuję, żeby Wam na to odpowiedzieć, tak żebyście otrzymali wiadomość, mogę równie dobrze połączyć z tworzeniem dla Was takiej bardzo specjalnej, szczególnej magii. Jak się zapewne domyślacie, za to też nie można zapłacić. I oczywiście nie potrzebujemy Waszych adresów, znajdziemy Was. Kochani, połączmy się w działaniu. Pamiętajcie, że jest pełnia. Pamiętajcie, że na takie konsultacje czasami trzeba poczekać i nawet w tym samym dniu zdarza się, że się spóźniam, bo zdarza się, że ktoś dzwoni ze sprawą na przykład sprawy sądowej, a okazuje się, że w grę wchodzi jakieś opętanie, no i trzeba wszystko przesunąć. Pamiętajcie, to nie jest sprzedaż kalafiorów z przyczepy, to jest bardzo szczególna usługa, która tak naprawdę nie ma ceny. To działanie, które jest efektem naszego spotkania, nie ma ceny. Ale mój fizyczny czas na ziemi symbolicznie ma. Zwłaszcza, że cały ten czas oddany jest przeze mnie jako dar na projekt, który tworzymy. Nazywa się ten projekt Victory Home, Dom Zwycięstwa. I to jest ta wibracja, o której jeszcze usłyszycie. Oczywiście tylko w Akademii Magii. To nie jest na razie wiedza dla YouTube'a. Kochani, połączmy się w działaniu. Mam nadzieję, że będziecie mieli odwagę się spotkać, bo nie wiem też, jak długo taki konsultacjowy tryb u nas potrwa.
Mam nadzieję, że uda się przynajmniej przez kilka miesięcy. Natomiast jak wiecie, tryb życia, który mają raperzy, bardzo rzadko koresponduje z tryb życia, który mają psycholodzy i psychiatrzy. Mój świat jest nieco mniejszy niż świat, z którym właśnie się połączyłam, więc to ja będę szła na ustępstwa. I mam nadzieję, że rozumiecie, to jest dla mnie ok, czemu miałoby nie być ok dla Was. Jeżeli w tym wszystkim, w tym całym tornado zdarzeń chcecie się spotkać, jest na to szansa, jest na to możliwość i niektórzy z Was otrzymają swoje zaproszenia. Czekajcie. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Abracadabra.